Siemano, dzisiaj przedstawię Ci największe problemy, które mogą powodować to, że Twój biznes w branży fitness nie rozwija się tak, jakbyś chciał. Dla tych, którzy mnie znają, nazywam się Mateusz Siwiński, jestem właścicielem Trener Boost, czyli agencji, w której pomagam trenerom personalnym i właścicielom studio treningowego pozyskiwać klientów do ich biznesu. Jednym z największych problemów, które mogą blokować rozwój Twojego biznesu jako trenera personalnego, jest brak dobrej, ciekawej oferty. Jeśli Twoja oferta nie jest na tyle atrakcyjna, żeby klient od razu mógł pomyśleć, chcę to, chcę te rezultaty i nie mogę się doczekać, żeby to mieć. To tutaj może leżeć problem. Co to oznacza w praktyce? Nie sprzedawaj samych planów treningowych czy dietetycznych, tego samego, co oferuje po prostu każdy. Zamiast tego, zamiast sprzedawać bilet na lot na wakacje, sprzedawaj wakacje na rajskiej plaży. Klient chce zobaczyć efekt końcowy, a nie proces. Sprzedawaj wizję sukcesu, a nie ciężką pracę, która do niego prowadzi. Teraz zapytasz mnie, jak stworzyć dobrą i ciekawą ofertę. Już Ci tłumaczę. Pierwsza rzecz to jest gwarancja. Możesz dodać swojej oferty gwarancję, na przykład zwrot pieniędzy, jeśli klient nie osiągnie rezultatów. Ważne jednak jest to, żeby była jasna, zwrot obowiązuje wtedy, tylko wtedy, gdy klient faktycznie przestrzegał planu. Robił check-iny, trzymał się diety i tym podobne. Bo Ty jako dobry trener wiesz, że jeśli ktoś działa zgodnie z planem, to efekty będą zawsze. Taka gwarancja po prostu eliminuje obawy klientów przed stratą pieniędzy i zwiększa ich zaufanie. Kolejną rzeczą to jest oferta rozwiązująca więcej problemów. Twoja oferta powinna być tak skonstruowana, żeby wykraczać poza zwykłe cele fitness. Jeśli na przykład pracujesz z zapracowanym biznesmenem, możesz mu pokazać, jak Twój program może zwiększyć jego produktywność, poprawić jego koncentrację i pomóc zarabiać po prostu więcej pieniędzy. Albo inny przykład. Jeśli masz klienta w wieku czterdziestu czterech lat, zapytaj, czy był w lepszej formie w wieku dwudziestu czterech czy czterdziestu czterech lat. Jeśli powie, że dwudziestu czterech, to wykaż, ile czasu i potencjalnych pieniędzy traci, jeśli nie inwestuje w odpowiedni sposób w siebie. Takie podejście działa na wyobraźnię i pokazuje realną wartość Twojej usługi, jak ona się ma do życia klienta. Trzecia rzecz to jest wykorzystywanie opinii i poleceń. Twoi zadowoleni klienci to najlepsza reklama. Jeśli ktoś zrzuci dwadzieścia kilo, zrobi kaloryfer, osiągnie życiową formę, jego znajomi na pewno to zauważą. Wykorzystaj to. Zbieraj zdjęcia przed i po, nagrywaj wideo z opiniami, organizuj wydarzenia, rób zdjęcia z klientami. To buduje zaufanie, ludzie chętniej zaufają trenerowi, który ma realne wyniki i zadowolonych klientów, dlatego że działa taki efekt zwany po prostu efektem dowodu społecznej słuszności. Będą po prostu bardziej skłonni zainwestować w siebie z Twoją pomocą, dlatego że bardziej będą Ci ufać na podstawie już wcześniejszych doświadczeń Twoich poprzednich klientów. Jeśli chcesz, żebym wdrożył system pozyskiwania klientów do Ciebie, do Twojego biznesu, to kliknij pierwszy link w opisie i umów się na niezobowiązującą rozmowę demonstracyjną. Dzięki Ci za oglądanie, trzymaj się, siemanko.